Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam dzisiaj na szachy. Proszę Państwa, co mogę zaproponować? Proponuję dziesiąteczka. I tutaj udało się nieźle poprawić ranking. No 2053 to chyba najwyższy ranking, jaki tutaj miewałem na Chess.comie. Więc no jest o co walczyć, jest o co grać. No dobra, lecimy standardowo. E4, C3, skoczek. Przeciwnik tutaj ustawia się na razie pioneczkami. No dobra. No dobra, rozwiniemy drugiego skoczka, zobaczymy co życie przyniesie. Pogramy sobie tutaj skromnie D3. No dobra, kopniemy. Przeciwnik w ten sposób. No niech będzie. No szybko wyszedł teraz ten hetman do gry. Może w ten sposób. Nie, trochę jednak niekomfortowo. Dobra. Szybko wyszedł teraz hetman do gry. Pytanie, jak tutaj się rozwijać. Jeśli zagram tu, no to prawdopodobnie dostanę to. Jeżeli zagram tutaj... Nie wiem, czy nie wrócić w ogóle tym hetmanem. Nie, zagram sobie E3. Tak się życie potoczyło, to niech będzie tak. Zobaczymy, co tutaj czarny będzie grał. No mamy trzy figury w grze, więc dosyć, dosyć fajnie. No dobra, wrzucimy sobie skoczka na D5. No i przeciwnik flankuje gońca. No dobra. Dobra, myślę, że drugi goniec do gry. Drugi goniec do gry, no i zobaczymy. W planie roszada. No jeżeli przeciwnik tutaj zaplanuje rozwinięcie skoczka, no to nie wiem, czy najlepszym sposobem nie będzie po prostu wybicie tego. Takiego ruchu raczej nie chcę grać, no bo tutaj ta struktura będzie trochę dziwna. Natomiast przeciwnik w ten sposób. No dobra, cofam skoczka. Nie chcę mu rozwijać figur.
Więc w ten sposób będzie ok. No dobra, ja wybiję. To on tym skoczkiem będzie chciał przyjść. Jeżeli on wybije, to ja mogę rozwinąć skoczka. Pchnięcie też nie jest jakieś chyba super. Więc na spokojnie roszada. Na spokojnie roszadka. No i wycofamy gońca. Troszeczkę teraz ciasno się zrobiło mojemu hetmanowi. Co nie wróży jakoś super fajne rzeczy. Przydałoby się trochę przestrzeni. Trochę dałem się zepchnąć przeciwnikowi. Być może jakieś takie nadgryzanie struktury, ale nie za bardzo mam chyba jak. No przydałby się ten ruch. Po wybiciu. Myślę, jak tutaj przeciwnika zacząć skubać. Dobra, może zagram w ten sposób. No nie jest to jakiś super ruch, jakiś bombowy, no bo tutaj osłabia się trochę struktura wokół mnie, wokół mojego króla. Natomiast no niech będzie. No dobra, wybijamy to. Przeciwnik zawsze może jeszcze pójść długą roszadę, wieżę sobie tutaj ustawić, więc dosyć mocno ryzykuje. Natomiast kto wie? Kto nie ryzykuje, ten w rawiczu nie siedzi, proszę państwa. No dobra, może bym sobie zagrał po prostu tak. Przeciwnik cały czas królem w środku, więc jest możliwość jakiegoś zaskakiwania. No to jeżeli ta wieża przyjdzie, to będzie cały czas atak na tego gońca, natomiast przeciwnik tutaj bardzo płynnie wrzuca skoczka, muszę przyznać, co jest dobrym ruchem. Teraz tak, jeżeli ja wrzucę, on zagra tutaj, to nie za bardzo gdzie mam się podziać tym hetmanem za chwilkę. No bo tutaj będzie mi, kurczę, atakował. Ha. Jeżeli pchnę, wybicie, tutaj się ustawić.
Muszę przyznać, że szału nie ma. Dobra, gram tu. Trochę zyskam przestrzeni. Po tym ruchu mogę dać szacha i wtedy mogę przyjść tutaj. Więc to jest generalnie chyba w porządku. Jeżeli wbicie, no to jest ok. Trochę się robi przestrzeni. No chciałbym te gońce rozwinąć. Chciałbym tą pozycję jednak troszeczkę otworzyć, bo dosyć ona zamknęła. No dobra. Wybijamy. Czy przeciwnik pójdzie za tym planem skoczkiem? Nie. No dobra. Wieża na wolną linię. To ciekawy ruch. W planach być może zagranie takie, ale takie, żebym nie mógł dać szacha. Dobra. Król poszedł do środka, więc środek otwieramy. Wydaje mi się, że ta partia będzie miała dosyć kiepską dokładność przez takie dziwne ruchy, no ale to nic. I takie partie trzeba wygrywać. No dobra, wybijamy, otwieramy. Rozwijamy gońca. Bo dobry goniec to rozwinięty goniec. No dobra, chcę tą pozycję otwierać. Nie ma co. Trzeba cisnąć. O, tutaj chciałem generalnie otworzyć. Teraz jeżeli wybija, przeciwnik się ustawi za tym pionkiem. Jeżeli bym tutaj poświęcił po tym ruchu jakieś tutaj cuda. No bo co, pchnięcie on weźmie, później się schowa.
Pchnięcie poszedłby tam. No chciałbym tutaj powybijać, przyznam. Tutaj bym poszedł. Pójdzie tu. Dobra, wybijam to. Tam się coś otworzy chyba za chwilkę. On tutaj grozi szach X. Po tym, no to totalnie tutaj go otworzę. Wydawało się, że chyba lepszym ruchem było po prostu zrobienie roszady na miejsce przeciwnika. Nawet jeżeli bym tu dawał jakieś szachy, no to spokojnie by się schował wcześniej. To pójście do centrum, któremu no narobiło tarapatów, mam wrażenie. No chciałoby się czarnymi tutaj, kurde, kontratakować, nie? Zagrywać takie rzeczy, wymieniać tutaj wieże i wjeżdżać po prostu tym hetmanem i skoczkiem do gry. Natomiast na razie trzeba się tutaj skupić na defensywie. No niestety to jest chyba, proszę Państwa, przegrana, no bo ja mogę spokojnie tego pioneczka wybić. Pionek jest niestety, ale związany. I po tym ruchu tutaj, no, będzie za chwilę szachmat, więc ustrzelony. I tutaj punkty lecą. 2053. Dochodzą do tego kolejne rzeczy. Kolejne fanty, można by powiedzieć. No tutaj mamy mata, nie? Tutaj już nie będę kombinował żadne takie ruchy. Jeszcze zasłona pioneczkiem i to by było na tyle. No ekstra. Sprawdźmy dokładność, podejrzewam, że lichutka. 83,7. Całkiem niezła, jak na taką zwariowaną partyjkę. Zerknijmy na to.
No niedokładność za niedokładnością. Tutaj w ogóle błąd. C3. Należy walczyć o centrum. No faktycznie pozycja była zamknięta. Tak się skupiłem na figurach. Że tymi pionkami trochę słabo pograłem. Widzimy, no tutaj totalnie przeciwnik mnie zepchnął. Te piony tu normalnie wskazują, że on musi atakować na królewskim. Więc ciekawe. No i tutaj, no to błąd, nie? Myślę, że spokojnie można było zrobić tą roszadkę. To jest najlepsze, no właśnie. Nawet jeżeli tu jakiś szach, to tu jest generalnie git. Czarny tu na pewno ma spokojniejszą głowę z tyłu i może walczyć. Natomiast tak nie poszło. No i tu już się posypało totalnie. No genialny ruch, proszę państwa, ale się udało. No i to już błąd był, wiadomo. No dobra. Dobra, gramy jeszcze jedną. Może nieco szybszą. Dobra, lecimy 3 plus 2. Tutaj ranking niższy, więc trzeba podbudować. Dobra, gramy Sycyla. Zobaczymy, no i leci tutaj Alapin. Niech będzie tak. No wymieniamy wszystko. Może królem centrum? Chodźmy do centrum. Centrum. Centrum skoczkowe. No dobra. Wieża sobie przyjdzie na wolną linię. Teraz fajnie było pomyśleć nad rozwinięciem tego naszego skoczka, to znaczy gońca. Jeżeli przyjdę sobie tutaj, to się chyba nic nie dzieje. Dobrze. Tutaj jakieś motywy. To jeżeli przyjdę tutaj, to ty przyjdziesz mi tutaj. Przyjdę tutaj, ty przyjdziesz tutaj, ja przyjdę tutaj, ty przyjdziesz tutaj. Nie, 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 tak nie będziemy robić. No dobra. Kurde, no tyle sekund mi to zajęło.
No i tutaj, kurde, pioneczki będą wisieć z nimi zaraz. Nie za bardzo tak chcę. No i teraz tak, przeciwnik ma 3 wyspy pionowe. No dobra, wydaje mi się, że mogę wieżę spróbować wymienić. Przeciwnik ma te dwa piony w centrum, natomiast kurde, powinienem znać takie końcówki, byłoby na pewno łatwiej grać. No dobra, tu można coś przepychać. Trochę dziwnie chyba pograł, bo dał się stąd wypchnąć. No dobra, jeżeli pójdę tutaj... Dobra, rzucę sobie tak. Dobra, jeżeli ten pionek tutaj gdzieś się zrobi jakiś wolniaczek, to raczej się go uda ogarnąć. Jeżeli zagram tutaj, no to mam wolniaka, natomiast tu też będzie wolniak. Tutaj... Właśnie tak to może być wolniak. No dobra. Gramy to. Daleko jest ten król. O, widzimy, już tam próbuje podchodzić. Dobra, jeżeli wybije, no to nic się nie dzieje, nie? Zagrać tak, później tak, to wtedy bym to króla bym odciął. Jeżeli zagram tak, a przeciwnik zagra tak. Dobra, przepycham to. I teraz bym chciał zagrać tak, żeby go odciąć od tych pól. Dobra, i teraz mogę chyba przechodzić tutaj. Natomiast no, ten pionek będzie mi tutaj cały czas groził. Wydaje mi się, że mógłbym spróbować tutaj popychać coś po wybiciu. Nie, nie wiem. Wydaje mi się, że troszeczkę chyba ta partia może iść w remis. Natomiast teraz przeciwnik będzie miał ruch i może tutaj kminić podejście. On będzie chodził tu i tu. Pójdzie tu tak, pchnę. Tu popychać, zrobić wolniaka. Tu, tu, tu. Tu, tu. Dobra, wydaje mi się, że tak.
Mógłbym zagrać to. Może podejść tu. No może, ewidentnie może. Nie wiem, czy nie pośpieszyłem z tym ruchem. Może podejść tutaj, po tym wybiciu. Być tak. Tak, tak, tak. Ha, no tu nie ma nic do wzięcia, ten pionek. No dobra, ale przyjął przeciwnik. W tej sytuacji wygląda to tak. No teraz jeżeli pchnę i on pchnie, no to ja muszę podejść tu. On weźmie, ja wezmę i on jest w centrum. A ja nie. Jeżeli bym poszedł tutaj... Kurde, no ten pionek się zrobił po prostu totalnie problematyczny. Tutaj, no to przeciwnik ma pionka więcej i mnie dojeżdża. I mnie dojeżdża przeciwnik niestety. Tutaj, to tutaj. No dobra, muszę popać. Przeciwnik jak musi raczej pchnąć, nie? Albo może pchnąć. <laughs> Jeżeli pójdzie tu, to tam mu pchnę. No nie wiem, wydaje mi się, że coś tu spartaczyłem. Wydaje mi się, że coś tutaj spartaczyłem z tymi pioneczkami i to tutaj zmierza niestety, ale do mojej porażki. Wolałbym grać białymi w tej sytuacji. No i się chyba nie mylę. Przeciwnik mnie tutaj wykolegowuje. Natomiast teraz nie wiem, czy coś będzie w stanie zrobić. No tutaj wydaje się, że jest... Wydaje się, że jest opozycja, proszę Państwa. I że tutaj po prostu będziemy sobie paradować. Od lewej do prawej. Wydaje mi się, że mógł pograć jakoś lepiej. Wydaje mi się, że tu miał wygraną przeciwnik. Mam rację. Gdzie był błąd? No to pchnięcie było błędem, nie? Ewidentnie.
Trzeba było chyba tutaj, no nawet nie. Jeżeli musiałbym chyba dbać o to, żeby nie wpuścić przeciwnika na to pole. No bo teraz jeżeli ja pójdę tutaj, on pójdzie tutaj i nieważne gdzie pójdę, on idzie tu. Idzie po tego pioneczka. Więc tutaj się pomyliłem. Po tym ruchu nie mogę wchodzić sobie tak o. Muszę się chyba cofnąć i jak on wejdzie tutaj, to ja dopiero wchodzę tutaj, tak? Nie no, on teraz wchodzi. Może tutaj powinienem grać. Po tym ruchu go wypychać. O właśnie. O, niełatwa sprawa. No tak, teraz nie może. Okej. Dobra, jeszcze jedna. Jeszcze jedna, 3 plus 2. Lecimy. No i teraz białymi. Dobra, lecimy standardowo. Standardzik, ale przeciwnik tutaj zagrywa troszeczkę inaczej. No dobra. Niech będzie. Dobra, rozwiniemy skoczka. Wygramy w ten sposób. No i tutaj gościmy sobie gońca na tym polu. Roszatka i powinno być fajnie. Powinno być w porządku. Kurde. No dobra. <clears throat> Tutaj sobie przyjdziemy tym gościem. Trochę mi szkoda tego gońca, że go poświęciłem. Zaskoczka, natomiast no życie. Takie życie. Dobra, tu bierzemy w ten sposób. Może drugą wieżę ustawimy. Będziemy tutaj próbować naciskać na pole F7, naciskać też na tego skoczka na F6. Zobaczymy, czy da się na niego nacisnąć. Moment, teraz tak, wybicie, wybicie. Dobra, wybijamy to. Sprawdzimy cierpliwość przeciwnika. Sprawdzimy jego psychikę. Jest ofiara, wypadałoby przyjąć, nie? No chłopie, jak dają, to bierz. Kmini.
Kmini, kmini, co tu zrobić. Tak, pchnąć nie za bardzo, nie? No bo tutaj wziął, no dobra. On bierze. Myślę sobie tutaj przyjść tym. Wydaje się legit. No tak, jeżeli mi tutaj zagra, no to zawsze mogę podwiązać. Chwilę, jeszcze ten skoczek będzie gdzieś tutaj wchodził do akcji. No jest jak jest. No podwiążemy tego gościa, podwiążemy. A może zagrać tak po prostu, nie? Natomiast ja bym jeszcze chciała, tutaj kurde ucieka w to. No dobra, ale teraz tak, po wzięciu tego, no tu nie ma odbicia. Nie ma czym tego odbijać. No to już na pewno jest lipa. Teraz nawet tutaj bicie i macik. Jak obronić tą pozycję? Chyba nie idzie, nie? Wybijam, wybijam, tu daję mata. Albo tu daję mata. Gdzie lepszy mat? Na H3 czy na H5? No dobra. Fajno. Dobra. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. I pozdrawiam. Cześć.